Złoty Awatar. Rozdział 8. Awatary. Pan Chaitanya wyjaśniał dalej Sanatani Goswamiemu, że ekspansje Kryszny, które przychodzą do tego materialnego stworzenia, są nazywane awatarami, czyli inkarnacjami. Słowo awatara oznacza ten, który zstępuje. I w tym przypadku słowo to szczególnie odnosi się do tego, który zstępuje z nieba duchowego. W niebie duchowym jest niezliczona ilość planet Wajkunta i ekspansje najwyższej osoby Boga przychodzą do tego wszechświata z tych właśnie planet. Pierwszym zstąpieniem najwyższej osoby Boga w ekspansji Sankarshana jest inkarnacja Purusha, Mahavishnu. Srimad Bhagavatam stwierdza, że kiedy najwyższa osoba Boga przychodzi jako pierwsza inkarnacja Purusha, tego materialnego stworzenia, natychmiast manifestuje 16 podstawowych energii. Znany jako Mahavishnu kładzie się na oceanie przyczyn i to właśnie on jest oryginalną inkarnacją w tym materialnym świecie. On jest panem czasu, natury, przyczyny i efektu, umysłu, ego, pięciu elementów, trzech sił natury, zmysłów i formy kosmicznej. Chociaż jest on panem wszelkich przedmiotów ruchomych i nieruchomych w tym materialnym świecie, sam jest całkowicie niezależny. Wpływ materialnej natury nie sięga poza Viraja, ocean przyczyn, jak stwierdza to Srimad Bhagavatam. Siły materialnej natury, dobroć, pasja i ignorancja, jak również materialny czas nie oddziaływują na planetach Wajkunta. Na planetach Wajkunta wiecznie żyją towarzysze Kryszny, którzy są wielbieni zarówno przez półbogów, jak i demony. Materialna natura działa na dwa sposoby, jako Maja i Pradhana. Maja jest przyczyną bezpośrednią, a Pradhana odnosi się do elementów materialnej manifestacji. Kiedy pierwszy Purusha Awatara, Mahavishnu, spogląda na naturę materialną, natura ta zostaje pobudzona i wówczas Purusha Awatara zapładnia ją żywymi istotami. Jedynie na skutek spojrzenia Mahavishnu stworzona zostaje świadomość i ta świadomość jest znana jako Mahat Tattva. Dominującym bóstwem Mahat Tattwy jest Vasudeva. Ta stworzona świadomość jest następnie dzielona na trzy działy czynności, odpowiednio do trzech gun, czyli sił materialnej natury. Świadomość w gunie dobroci została opisana w 11 kanto Srimad Bhagavatam. Dominujące bóstwo dobroci jest zwane Aniruddha.
Świadomość w gunie pasji wytwarza inteligencję, a dominującym bóstwem w tym przypadku jest Pradyumna. Jest on panem zmysłów. Świadomość w gunie ignorancji jest przyczyną powstania eteru, nieba i zmysłu słuchu. Manifestacja kosmiczna jest kombinacją wszystkich tych sił i w ten sposób powstają niezliczone wszechświaty. Nikt nie jest w stanie oszacować liczby wszechświatów. Te niezliczone wszechświaty produkowane są z porów ciała Mahavishnu. Tak jak niezliczone cząsteczki kurzu przechodzą przez maleńkie otwory ekranu okiennego. Podobnie z porów ciała Mahavishnu emanują niezliczone wszechświaty. Podczas jego wydechu powstaje ogrom wszechświatów, które są następnie niszczone podczas jego wdechu. Wszystkie energie Mahavishnu są duchowe i nie mają one nic wspólnego z energią materialną. W Brahma Samhicie jest powiedziane, że dominujące bóstwo każdego wszechświata, Brahma, żyje jedynie przez czas jednego oddechu Mahavishnu. Zatem Mahavishnu jest oryginalną duszą najwyższą wszystkich wszechświatów, jak również panem ich wszystkich. Druga inkarnacja Wisznu, Garbhodakashayi Wisznu, wchodzi w każdy z tych wszechświatów, produkuje wodę ze swojego ciała i następnie kładzie się na tej wodzie. Z jego pępka wyrasta łodyżka kwiatu lotosu i na tym kwiecie lotosu rodzi się pierwsza istota, Brahma. Wewnątrz łodyżki tego kwiatu lotosu jest 14 kategorii systemów planetarnych stworzonych przez Brahmę. Pan jest obecny we wszystkich wszechświatach jako Garbhodakashayi Wisznu i on utrzymuje każdy wszechświat i zaspokaja jego potrzeby. Chociaż jest on wewnątrz każdego materialnego wszechświata, wpływ materialnej energii nie może go dotknąć. Kiedy jest to konieczne, ten sam Wisznu przyjmuje formę Pana Shivy i niszczy kosmiczne stworzenie. Trzy wtórne inkarnacje Brahma, Wisznu i Shiva są dominującymi bóstwami trzech sił materialnej natury. Jednakże panem tego wszechświata jest Garbhodakashayi Wisznu, który jest czczony jako dusza najwyższa Hiranyagarbha. Literatura wedyjska opisuje, iż posiada on tysiące głów. Chociaż znajduje się on w tej materialnej naturze, natura ta nie oddziaływuje na niego. Trzecią inkarnacją Wisznu, Kshirodakashayi Wisznu, jest również inkarnacją siły dobroci. Jest on także duszą najwyższą wszystkich żywych istot i rezyduje na oceanie mleka wewnątrz wszechświata.
Tak oto Pan Chaitanya Mahaprabhu opisał Purusha awatary. Następnie Pan Chaitanya opisał Lila awatary, czyli awatary rozrywek, którym, jak wykazał, nie ma końca. Jednakże opisał niektóre z nich, jak na przykład Matsję, Kurmę, Raghunatę, Narasimhę, Vamanę i Varahę. Jeśli chodzi o guna awatary, czyli jakościowe inkarnacje Wisznu, to są trzy: Brahma, Wisznu i Shiva. Brahma jest jedną z żywych istot, ale dzięki swojej służbie oddania jest on bardzo potężny. Ta pierwsza żywa istota, Pan Guny Pasji, jest bezpośrednio upełnomocniony przez Garbhodakashayi Wisznu do stwarzania niezliczonych żywych istot. W Brahma Samhicie Brahma jest porównany do wartościowych klejnotów oświetlonych promieniami słońca, a słońce jest porównane do najwyższego Pana, Garbhodakashayi Wisznu. Jeśli w jakiejś kalpie nie ma takiej żywej istoty, która by nadawała się do przyjęcia pozycji Brahmy, Garbhodakashayi Wisznu sam manifestuje się jako Brahma i działa odpowiednio. Podobnie, manifestując się jako Pan Shiva, Najwyższy Pan podejmuje działanie, kiedy zachodzi potrzeba zniszczenia wszechświata. Pan Shiva ma wiele form w towarzystwie Mai. Na ogół wymienia się 11 z nich. Pan Shiva nie jest jedną z żywych istot. Jest on mniej lub bardziej samym Kryszną. Często w związku z tym dawany jest przykład mleka i jogurtu. Jogurt jest preparatem mlecznym, ale mimo to nie można go użyć w miejsce mleka. Podobnie Pan Shiva jest ekspansją Kryszny, ale nie może działać jako Kryszna, ani też nie może spowodować naszej duchowej odnowy tak, jak zrobi to Kryszna. Zasadnicza różnica jest taka, że Pan Shiva ma związek z materialną naturą, ale Wisznu, czyli Pan Kryszna, nie ma nic wspólnego z tym materialnym stworzeniem. W Srimad Bhagavatam jest powiedziane, że Pan Shiva jest kombinacją trzech rodzajów przemienionej świadomości, znanych jako Vaikarika, Taijasa i Tamasa. Inkarnacja Wisznu, mimo iż jest panem siły dobroci wewnątrz każdego wszechświata, w żaden sposób nie ulega wpływom materialnej natury. Chociaż Wisznu jest równy Krysznie, Kryszna jest oryginalnym źródłem. Wisznu jest cząstką, ale Kryszna jest całością. Taka jest wersja literatury wedyjskiej. Brahma Samhita daje przykład oryginalnej świecy, która zapala drugą świecę. Chociaż obie świece mają równą siłę, jedna jest przyjmowana za oryginalną, a druga została zapalona od tej oryginalnej. Ekspansja Pana Wisznu jest jak świeca druga. Jest on tak potężny jak Kryszna, ale oryginalnym Wisznu jest Kryszna.
Brahma i Shiva są posłusznymi sługami Najwyższego Pana, a Najwyższy Pan jako Wisznu jest ekspansją Kryszny. Po opisaniu lila i guna awatarów, Pan Chaitanya tłumaczy Sanatani Goswamiemu Manvantara awatary. Najpierw oznajmia, że zliczenie Manvantara awatarów jest rzeczą niemożliwą. W jednej kalpie, czyli jednym dniu Brahmy, manifestuje się 14 manu. Jeden dzień Brahmy trwa 4 biliony 320 milionów lat, a Brahma żyje przez 100 takich lat. Zatem jeśli 14 manu pojawia się jednego dnia Brahmy, to podczas jednego miesiąca Brahmy jest 420 manu, a podczas jednego roku Brahmy jest ich około 5040. Skoro Brahma żyje 100 lat, to oblicza się, że podczas jednego życia jednego Brahmy manifestuje się 504 tysiące manu. A ponieważ jest niezliczona liczba wszechświatów, nikt nie jest w stanie nawet wyobrazić sobie sumy inkarnacji Manvantara. Ponieważ wszystkie wszechświaty powstają równocześnie podczas wydechu Mahavishnu, nikt nie może nawet zacząć liczyć, jak wielu manu manifestuje się na raz. Każdy manu jest jednakże nazywany różnym imieniem. Pierwszy manu jest zwany Swayambhuva i jest on synem Brahmy. Drugi manu, Swarochisha, jest synem przewodniego bóstwa ognia. Trzeci manu, Uttama, jest synem króla Priyavraty. Czwarty manu, Tamasa, jest bratem Uttamy. Piąty manu, zwany Raivata, i szósty manu, Czakszusza, są obaj braćmi Tamasa. Ale Czakszusza jest synem Czakszu. Siódmy manu jest zwany Vaivasvata. Jest on synem Boga Słońca. Ósmy manu jest zwany Szawarni i jest on również synem Boga Słońca, zrodzony z żony o imieniu Czaja. Dziewiąty Maju, Daksha Szawarni, jest synem Waruny. Dziesiąty Manu, Brahmasawarni, jest synem Upaśloki. Czterech innych Manu jest znanych pod imionami Rudra Sawarni, Dharma Sawarni, Deva Sawarni i Indra Sawarni. Opisawszy inkarnację Manu, Pan Chaitanya tłumaczy Sanatani Goswamiemu yuga awatary. Są cztery yugi, czyli milenia: Satya, Treta, Dwapara i Kali. I Najwyższy Pan inkarnuje w każdym milenium. I każda inkarnacja ma inny kolor, odpowiednio do yugi. W Satya Yuga Kolor głównej inkarnacji jest biały. W Treta Yuga jest on czerwony, w Dwapara Yuga czarnawy, Kryszna, a kolor zasadniczej inkarnacji w Kali Yuga jest żółty, Chaitanya Mahaprabhu. W Srimad Bhagavatam stwierdza to astrolog Gargamuni, który obliczał horoskopy Kryszny w domu Nandy Maharaja. Procesem samorealizacji w Satya Yuga była medytacja i procesu tego nauczała biała inkarnacja Boga. Ta inkarnacja obdarzyła błogosławieństwem mędrca Kardamy, dzięki któremu to błogosławieństwu mógł on otrzymać za swego syna inkarnację osoby Boga. W Satya Yuga każdy medytował o Krysznie i każda żywa istota posiadała pełną wiedzę. W wieku obecnym, Kali Yuga, tego procesu medytacji polecanego dla wieku wcześniejszego nadal próbują ludzie, którzy nie posiadają pełnej wiedzy. Procesem samorealizacji polecanym dla milenium Treta było spełnianie ofiar i tego nauczała czerwona inkarnacja Boga. W milenium Dwapara Kryszna był osobiście obecny i każdy czcił go poprzez tę mantrę. Namaste Vasudevaya, Nama Sankarshanaya, Pradyumnaya Nirudaya, Tubhyam Bhagavate Namaha. Pragnę ofiarować pokłony najwyższej osobie Boga, Wasudewie, Sankarszanie, Pradyumnie i Anirudzie. To był proces samorealizacji dla wieku Dwapara. W milenium następnym, czyli obecnym wieku Kali Yuga, Pan inkarnuje, aby propagować intonowanie świętego imienia Kryszny. W tym wieku Pan jest koloru żółtego, Chaitanya Mahaprabhu, i naucza ludzi miłości do Boga poprzez intonowanie imion Kryszny. To nauczanie jest osobiście prowadzone przez Krysznę, który przejawia miłość Boga poprzez intonowanie, śpiewanie i tańczenie z tysiącami podążających za nim ludzi. Ta szczególna inkarnacja Najwyższej Osoby Boga została przepowiedziana w Srimad Bhagavatam. 11 kanto, 5 rozdział, 32 werset. W wieku Kali Pan inkarnuje jako Bhakta o cerze koloru żółtego i zawsze intonuje on Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Chociaż jest on Kryszną, jego cera nie jest czarnawa, tak jak Kryszny w Dwapara Judze. W tym wieku jego cera jest złota. To właśnie w Kali Yuga Pan naucza miłości do Boga poprzez Sankirtana. I ten proces samorealizacji przyjmują te żywe istoty, które są inteligentne. W Srimad Bhagavatam jest również powiedziane: samorealizacja, która w milenium Satya była osiągana przez medytację, w milenium Treta przez spełnianie różnych ofiar, a w milenium Dwapara przez wielbienie Pana Kryszny, w wieku Kali może zostać osiągnięta po prostu przez intonowanie świętych imion Hare Krishna. To również zostało powiedziane w Wisznu Puranie, gdzie jest powiedziane: w tym wieku nie ma potrzeby praktykowania medytacji, spełniania ofiar czy kultu świątynnego. Doskonałą realizację można osiągnąć po prostu przez intonowanie świętego imienia Kryszny. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Kiedy Pan Chaitanya opisał inkarnację dla tego wieku Kali, Sanatana Goswami, który był ministrem rządowym i posiadał zdolność doskonałego wnioskowania, bezpośrednio zapytał Pana: po czym można poznać pojawienie się inkarnacji? Słuchając opisu inkarnacji dla milenium Kali, Sanatana Goswami domyślił się, że w istocie inkarnacją tą był Pan Chaitanya i mógł również zrozumieć, że w przyszłości będzie wiele osób, które będą usiłowały imitować Pana Chaitanię, ponieważ Pan grał rolę zwykłego bramina, pomimo faktu, że jego baktowie przyjmowali go za inkarnację. Ponieważ Sanatana wiedział, że będzie wielu oszustów, zapytał Pana, w jaki sposób można poznać symptomy inkarnacji? Tak, jak różne inkarnacje dla różnych milenium można poznać poprzez odwołanie się do literatury wedyjskiej, powiedział Pan. Stąd też można dowiedzieć się, kto jest prawdziwą inkarnacją Boga w tym wieku Kali. W ten sposób Pan szczególnie podkreślił znaczenie odwoływania się do autorytatywnych pism świętych. Innymi słowy, nikt nie powinien samowolnie przyjmować nikogo za inkarnację, ale powinien starać się zrozumieć cechy inkarnacji poprzez odwołanie się do pism. Inkarnacja Najwyższego Pana nigdy nie ogłasza się inkarnacją, ale jego zwolennicy muszą upewnić się, kto jest inkarnacją, a kto jest pretendentem, korzystając z opinii autorytatywnych pism świętych. Każda inteligentna osoba może zrozumieć cechy charakterystyczne awatara poprzez zrozumienie dwóch rysów, rysu zasadniczego, zwanego osobowością, i rysów marginalnych.
W pismach świętych znajdują się opisy cech charakterystycznych ciała i czynności inkarnacji i opis ciała jest rysem zasadniczym, dzięki któremu można zidentyfikować inkarnację. Rysami marginalnymi są czyny inkarnacji. To zostało stwierdzone na początku Srimad Bhagavatam, gdzie te rysy awatara zostały wspaniale opisane. W wersecie tym użyto dwóch terminów, param i satyam. I Pan Chaitanya informuje, że słowa te wyjawiają dwa zasadnicze rysy Kryszny. Inne marginalne rysy wskazują, że przekazał on wiedzę wedyjską Brahmie i inkarnował jako Purusza Awatara, aby stworzyć kosmiczną manifestację. Są to rysy okolicznościowe, manifestowane dla jakichś szczególnych celów. Powinno się posiąść zdolność rozumienia i rozróżniania tak zasadniczych, jak i marginalnych rysów awatara. Nikt nie może zostać przyjęty za inkarnację bez odwoływania się do tych dwóch rysów. Człowiek inteligentny nie przyjmie nikogo za awatara bez przestudiowania rysów zasadniczych i marginalnych. Kiedy Sanatana Goswami usiłował zatwierdzić osobiste cechy Pana Chaitanyi jako zgodne z opisem inkarnacji tego wieku, Pan Chaitanya sam pośrednio potwierdził to, po prostu mówiąc: pozostawmy na boku takie dyskusje i przejdźmy do opisu Shakti Avesha awatarów. Następnie Pan powiedział, że nie ma granic Shakti Avesha awatarom i niemożliwością jest zliczenie ich. Jednakże można wymienić niektóre z nich dla przykładu. Są dwa rodzaje inkarnacji Shakti Avesha, pośrednie i bezpośrednie. Kiedy Pan przychodzi osobiście, jest on zwany Sakshat, czyli bezpośrednim Shakti Avesha awatarem. A kiedy upełnomacnia jakąś żywą istotę, aby go reprezentowała, to ta żywa istota jest zwana inkarnacją pośrednią, czyli Avesha. Przykładami awatarów pośrednich są czterej Kumarowie, Narada, Prithu i Parashurama. Są to w rzeczywistości żywe istoty, ale otrzymały one szczególną moc od najwyższej osoby Boga. Kiedy Pan wyposaża jakieś istoty w szczególną siłę czy bogactwo, są one wówczas zwane Avesha awatarami. Czterej Kumarowie szczególnie reprezentują moc wiedzy Najwyższego Pana, a Narada reprezentuje służbę oddania dla Najwyższego Pana. Służba oddania jest również reprezentowana przez Pana Chaitanyi, który jest uważany za pełną reprezentację służby oddania. Brahma został wyposażony w moc stwarzania, a król Prithu w moc utrzymywania żywych istot. Podobnie Parashurama został obdarzony mocą unicestwiania elementów zła. Jeśli chodzi o Vibhuti, czyli szczególną łaskę Najwyższej Osoby Boga, to w 10. rozdziale Bhagavad Gity zostało powiedziane, że jeśli jakaś żywa istota zdaje się być szczególnie potężną czy piękną, to należy wiedzieć, że otrzymała szczególną łaskę Najwyższego Pana.
Przykładami bezpośrednich Shakti-avesha awatarów jest inkarnacja Sheszy i Ananty. Ananta został wyposażony w moc utrzymywania wszystkich planet, a inkarnacja Shesha został wyposażony w moc służenia Najwyższemu Panu. Po opisaniu inkarnacji Shakti-avesha, Chaitanya Mahaprabhu zaczął mówić o wieku Najwyższego Pana. Powiedział on, że Najwyższy Pan Kryszna ma zawsze wygląd 16-letniego chłopca i kiedy pragnie zejść do tego wszechświata, najpierw posyła swojego ojca i matkę, którzy są jego bhaktami, i dopiero wtedy schodzi jako inkarnacja albo przychodzi osobiście. Wszystkie jego dokonania, poczynając od zabicia demonicy Putany, zostają przejawione w niezliczonych wszechświatach i tym dokonaniom nie ma granic. W rzeczywistości w każdym momencie, w każdej sekundzie jego manifestacje i różne rozrywki widoczne są w różnych wszechświatach, brahmandach. Brahmandach. Zatem jego czyny są niczym fale rzeki Ganges. Tak jak nie ma końca płynącym falom Gangesu, tak też Kryszna bezustannie przejawia różne inkarnacje w różnych wszechświatach. Od samego dzieciństwa manifestuje wiele rozrywek, a ostatecznie przejawia taniec rasa. Jest powiedziane, że wszystkie rozrywki Kryszny są wieczne i to zostało potwierdzone w każdym Piśmie Świętym. Na ogół ludzie nie są w stanie zrozumieć, w jaki sposób Kryszna spełnia swoje rozrywki, ale Pan Chaitanya wyjaśnia to poprzez porównanie tych rozrywek do obiegu Ziemi wokół Słońca. Według wedyjskich kalkulacji astrologicznych 24 godziny dnia i nocy są dzielone na 60 dand. Dni z kolei dzielone są na 3600 palas. Dysk słoneczny może być postrzegany w każdej z 60 palas i ten czas składa się na jedną dandę. 8 dand tworzy jedną paraharę, a słońce wschodzi i zachodzi w przeciągu 4 parahara. Podobnie 4 parahara składają się na jedną noc, po której wschodzi słońce. Podobnie wszystkie rozrywki Kryszny mogą być widziane w którymkolwiek z wszechświatów. Tak jak słońce może być widziane w swoim ruchu poprzez 3600 palas. Pan Kryszna pozostaje w tym wszechświecie jedynie przez 125 lat, ale wszystkie rozrywki tego okresu są przejawiane w każdym poszczególnym wszechświecie. Rozrywki te obejmują jego pojawienie się, jego czynności dziecięce, jego młodość i rozrywki późniejsze, aż do rozrywek w Dwarace. Skoro wszystkie te rozrywki w określonym czasie przejawiają się w jakimś jednym albo innym, w niezliczonej ilości wszechświatów, są one zwane wiecznymi. Słońce istnieje wiecznie.
Chociaż widzimy, że wschodzi i zachodzi, pojawia się i znika odpowiednio do naszego umiejscowienia na tej planecie. Podobnie Pan bezustannie przejawia swoje rozrywki, chociaż my możemy widzieć, że w tym wszechświecie manifestują się jedynie w pewnych okresach czasu. Jego siedzibą jest najwyższa planeta, znana jako Goloka Vrindavana, i poprzez jego wolę ta Goloka Vrindavana manifestuje się zarówno w tym, jak i innych wszechświatach. Zatem Pan zawsze przebywa w swojej najwyższej siedzibie, Goloce Vrindawanie, i poprzez jego najwyższą wolę jego tamtejsze czynności również są manifestowane w niezliczonych wszechświatach. Kiedy pojawia się, pojawia się w tych szczególnych miejscach i w każdej manifestacji przejawia sześć swoich bogactw.